Cześć! Dzisiaj mam Wam do pokazania mój pierwszy albumik. O nie, wróć. Drugi albumik, który wykonałam samodzielnie od podstaw, czyli moja jest też baza, bo pierwszym albumikiem, który zrobiłam sama, to był grudniownik, ale grudniownika Wam nie pokażę, dlatego że po pierwsze trochę się wstydzę, a po drugie jestem strasznie wściekła, jak na niego patrzę, bo po prostu no nie wyszedł mi tak, jak chciałam i odbija mi się do tej pory taką czkawką, także ten sobie podaruję, ale ten jest już, myślę, do pokazania. Jest to albumik dziecięcy, który wykonałam dla mojego synka na jego drugie urodziny. Tak pomyślałam sobie, że to będzie taka fajna pamiątka z jego pierwszych miesięcy życia. Oczywiście teraz tego nie rozumiem, ale robię dla niego taki kuferek i ten albumik znajdzie się w tym kuferku z odpowiednią dedykacją. No, mam nadzieję, że kiedyś to doceni, a jak nie on, <laughs> to może jego żona, bo my baby jesteśmy bardziej sentymentalne niż faceci, także <laughs> tak. To jest albumik o wymiarach 16,5 cm na 16,5 cm. Jest dosyć gruby, bo tutaj ma szerokość 8 cm. Zawiera 6 kart i tutaj już popełniłam jeden błąd, który strasznie mnie wkurza, bo założenie było takie, że albumik będzie dosyć prosty. No, dlatego, że ja się dopiero uczę i chciałam po prostu zrobić taki albumik na rozgrzewkę. Ale jak to ja w trakcie tworzenia moje styki zaczęły coś tam <laughs> działać nie tak jak trzeba i zapomniałam o tym założeniu i te karty, rozbudowanie tych kart jest troszkę za grube i album nie pracuje tak, jakbym tego chciała, ale to jest albumik, który zostanie w naszym gronie, więc będzie ok. Okładka jest obszyta zielonym atłasem, który w kamerze wychodzi bardzo, bardzo ciemno, ale na żywo on się fajnie mieni, także nie jest aż taki ciemny. No, w kamerze nie jestem tego w stanie pokazać inaczej. Atłas pochodzi ze starej, starej bluzeczki mojej mamy. I użyłam go już do trzeciej mojej pracy. Poprzedni journal jest już na kanale. Muszę jeszcze nagrać filmik z jednym małym albumikiem. No tak mi się spodobał, że Chciałam z nim troszkę popracować. Zostały mi <laughs> chyba tylko rękawy jeszcze. Może jeszcze gdzieś go wykorzystam. No, praca z nim nie była łatwa, bo on strasznie się naciąga. Ja jeszcze nie mam opanowanej maszyny i szycia papierów. No ale jakoś dało radę. Albumik jest związany na wstążeczkę w kolorze ecru koronkową. Ona przechodzi tutaj też z tyłu okładki. Na grzbiecie jest guziczek drewniany. Okładkę ozdobiłam taką prostą, dosyć płaską kompozycją. W takiej ramce drewnianej ułożyłam sobie elementy do wycięcia z kolekcji. Albumik jest wykonany z kolekcji Piątku 13 Baby Joy. Jest ona piękna, cudowna, pastelowa. Strasznie mi się marzył albumik dla mojego synka z tej kolekcji i w końcu zasiadłam i go zrobiłam. Ale biorąc pod uwagę kolor tej okładki i kolorystykę kolekcji, stwierdziłam, że potrzebuję troszkę więcej zieleni do tego albumu i idealnie do tego celu nadały mi się dwa arkusze z takiego bloczka actionowego. To jest dokładnie ten <coughs> całkiem czysty i ten w takie drobne, delikatne kropeczki i akurat ta zieleń idealnie mi się skomponowała z tą zielenią z kolekcji Baby Joy, więc fajnie to wygląda. Starałam się budować albumik tak, żeby ta zieleń przewijała się na każdej stronie. Zieloną nitką obszyłam też każdą stronę tutaj. Też raczej nie będzie tego widać. To jest taka jasna, seledynowa zieleń. Prędzej będzie widać te dziurki po igle. Na pierwszej stronie okładkowej jest prześliczna metryczka, która pochodzi z Twojej tekturki. Tutaj sobie jeszcze powpisuję oczywiście wszystkie informacje na temat narodzin mojego synka, żeby wiedział wszystko dokładnie. Na tej stronie znajduje się prosta rameczka. W środku jest mata na zdjęcie za folią. I prościutka kompozycja ze śliczną tekturką z kochanymi stópkami. Na drugiej stronie mamy pionowy wodospadzik, który jest związany na zielony sznureczek. Na pierwszej stronie mamy foliową kieszonkę, za którą jest schowana karta na zapiski. Wszystko jest obszyte dookoła zieloną nicią. Jako trzymark zastosowałam kawałek tej koronkowej wstążeczki z okładki i dodałam takiego ślicznego guziczka niebieskiego. Fajnie to wygląda.
Z boku wodospadzik jest ozdobiony tymi ślicznymi śpioszkami z kolekcji. I tutaj wykorzystałam patent, który zobaczyłam u Wioli ze skrapowego warsztatu. A z kolei Wiola mówiła o tym, że widziała to u Ani na kanale Ania Tworzy. Jest to super rozwiązanie, przynajmniej dla mnie, dlatego że ja nie za bardzo lubię robić te ukryte wodospady, a to wygląda nawet bardzo fajnie. Na kolejnej stronie jest kopertka, w której znajdzie się książeczka z pierwszymi słowami mojego synka. Książeczka jest jeszcze nie gotowa, bo zapomniałam o niej, ale sobie dorobię. Też jest wiązana na sznureczek, a za kopertką znajduje się taka płytka kieszeń. I tutaj jest mata na zdjęcie. Oj, tutaj się coś plącze. Dobrze. Na kolejnej stronie mamy klapkę. Ona jest zamykana na magnesik. I tutaj jest kieszonka, w której znajduje się kolejna karta na zapiski i maty na zdjęcia. Otwieramy klapkę i mamy matę na wklejenie zdjęcia. Nie matę, tylko miejsce na wklejenie zdjęcia. I tutaj coś, co mi przyszło do głowy w trakcie tworzenia, bo mój synek nie miał nigdy cumelka, nie ma żadnego zdjęcia z cumelkiem i akurat tutaj na tą stronę dopasowałam sobie takie zdjęcie, że ten cumelek wygląda, jakby był w buzi mojego synka, więc taki element troszkę śmiechowy. Tutaj się to otwiera i mamy taką książeczkę na wklejenie zdjęć. I na kolejnej stronie jest mata z taką delikatną kompozycją, która się otwiera i jeszcze mamy miejsce na dwa zdjęcia. I tutaj ta prześliczna, prześliczna kompozycja z misiołkami, z łysuną. Piękna jest ta kolekcja. To jest płytka kieszeń na dwie maty. I tutaj mamy znowu coś w kształcie kopertki, ale nie jest to typowa koperta, tylko otwieramy i rozkładamy i mamy miejsca na zdjęcia. I tutaj się zmieści ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zdjęć. Około 7, no jakoś tak. Ze ślicznym konikiem z Twojej tekturki. Na kolejnej stronie znowu klapeczka zamykana na magnes. Tutaj są miejsca na zdjęcia.
A na klapce jest też płytka kieszonka. Jest też płytka kieszonka i karta na zapiski. I śliczna ciuchcia, oczywiście z Twojej tekturki. Na kolejnej stronie znowu mamy wiązanie na sznureczek. Tym razem jest tutaj mała kopertka, do której schowałam maluteńką kartę na zapiski. Już tego nie wkładam. Tutaj się otwiera i mamy małą foliową kieszonkę z kartą. Otwieramy, mamy miejsce na wklejenie zdjęcia. Tutaj jest niepodklejone do końca. I możemy sobie wsunąć zdjęcie. I jeszcze coś zapisać. Na tej stronie mamy klapeczkę z małą kompozycją. Ona jest zamykana na magnesik. Otwieramy i mamy znowu pionowy wodospadzik i miejsca na zdjęcia. I tutaj bardzo prosta, podniesiona mata. Tutaj też można włożyć zdjęcie i śliczny, śliczny misiaczek. I tutaj już jest ostatnia strona. Z lewej strony mamy taką dosyć głęboką kieszonkę. To miał być początkowo belly band, ale później zauważyłam, że tematy wypadają. Musiałam strasznie tutaj napchać tych zdjęć. Nie chciałam tego robić, dlatego tutaj sobie na dole po prostu wkleiłam folię i wyszła mi taka przeźroczysta kieszonka ozdobiona belly bandem z gwiazdką. Tutaj mamy maty na zdjęcia. I jak to się wyciąga, to fajnie widać tą całą grafikę. I oczywiście karta na zapiski. I gwiazdka pochodzi oczywiście z Twojej tekturki. Są prześliczne. Muszę sobie więcej zamówić, bo już planuję kolejny albumik dziecięcy. Będą idealnie pasowały. I na stronie okładkowej mamy taką głęboką kopertę. Pomyślałam sobie, że mam dużo takich zdjęć, które gdzieś tam luzem mi latają, a one nie są może takie idealne czy perfekcyjne, żeby je umieszczać gdzieś tutaj w tych głównych miejscach. No ale przecież nie wyrzucę zdjęć mojego synka, dlatego pomyślałam, że zrobię sobie taką kopertę i tutaj powkładam te zdjęcia, które może są nie do końca udane, ale zawsze jest to jakaś pamiątka. I też jest zamykane tutaj na sznureczek. Na sznureczku jest śliczny cumelek i oczywiście tekturka z Twojej tekturki. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa!